Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. 25 grudnia imieniny obchodzą Anastazja, Eugenia, Natan, Piotr i Spirydion. Czy moje kochane Państwo było grzeczne w tym roku? Czy aniołek przyniósł coś pod choinkę, co? Oczywiście niekoniecznie aniołek, mógł to być gwiazdor, mógł być dzieciątko, ewentualnie Mikołaj albo <laughs> dziadek Mróz. <laughs> Chociaż dziadek Mróz to już z Sowietami sobie poszedł. Proszę Państwa, to jest jedna rzecz, bo o tym będzie dzisiejsza piosenka, ale ona będzie połączona ze wszystkimi grzecznymi, bo wszyscy grzeczni coś w tym roku dostaną od centralnego aniołka Gwiazdora. Nie wiem, czy Państwo pamiętają Rancho, jak Czerepach rozdawał radio każdej rodzinie z jedyną słuszną stacją. Proszę. Kto przynosi podarunki pod choinkę nam co roku? Kto jest mimowolnym sprawcą podchoinkowego szoku? Kto w Wigilię się pojawia i włamuje nam do chaty, <laughs> dostarczając nam portfele i skarpetki i krawaty? Mikołaja bym wykreślił, wszak bez dna to nie jest studnia. Chłop narobił się już dosyć na początku samym grudnia. Jedni mówią, że aniołek do domu włazi nam wieczorem, będąc dawcą owych skarpet i gadżetów, inspektorem. Twierdzą, że prezenty daje inni, którzy lubią kino, Gwiazdor, bo by pewnie chcieli dostać coś od Al Pacino. Lecz w tym roku niespodzianka. Dla wierzących oraz świeckich piękny prezent przygotował pan Mateusz Morawiecki. Da każdemu gospodarstwu złotych 100, co wiem na pewno, na wymianę dekoderów, tych z telewizją naziemną, żeby w każdym polskim domu info lało się do uszu. To jest piękny upominek. Dziękujemy, Mateuszu.